4 Irena Olga Yokohama.
Maria łamane SQ4, Irena Olga Yokohama, tu Stefan Quebec 100, Maria Stefan Cezary. No, elegancko Artek, bez problemu, super idzie. Akurat i antena się wstrzeliła w Anglię, takie, że jest super, nie ma problemu, no. To proszę następną stację i będzie miała stację okolicznościową zaliczoną z Polski. Jest tu Stefan Quebec 100, Maria Stefan Cezary.
Stefan Quebec 100, Maria Stefan Cezary, tu Maria łamane Stefan Quebec 2, Dorota Olga Roman. Witam serdecznie, kolego. 5-9, wskazówka stoi równo na dziewiątce, także sygnał jest bardzo silny i czytelny. Proszę, mikrofon do Ciebie.
Okej, Maria łamane SQ2, Dorota Roman Olga, tu Stefan Quebec 100, Maria Stefan Cezary. Okej, Rysiu, również piątka, dziewiątka. Tam nawet kamera teraz włączona, także będzie udokumentowane to na kamerce. No, masz łączność z okolicznościową stacją, no bo do końca lipca pod tym znakiem pracuję. Tak jak powiedziałem wcześniej, to jest Maria Skłodowska-Curie i stulecie nagrody dla niej. O. Proszę, Maria łamane SQ2 DRO, tu SQ100 MSC.
No, dziękuję, fajnie, cieszę się bardzo z tej łączności. Słuchaj, muszę Ci powiedzieć, że Maria Skłodowska-Curie jest mi dosyć dobrze znana, z tego względu, że była to moja patronka naszej szkoły w Grudziądzu, do której uczęszczałem, także dosyć bardzo fajnie. No, cieszę się z tej łączności. Proszę mikrofon.